Go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15%
Hej, witam was serdecznie. Dużo osób prosiło i chciało bitwę z ISA 7, więc pokazuję. I tak, jest bitwa ISem 7, tak? To jest Karelia i Szturm. I można powiedzieć, musimy atakować. I chciałem to pokazać, jak ten czołg nadaje się fajnie do takiego raszowania. To nie jest taki czołg, w którym można przykampić, trochę postrzelać. On zbytnio się do tego nie nadaje, go pochyły pancerz z przodu pozwala na ostry rush. Ja tu pokażę teraz jeszcze szybko statystyki działa. Jest to 490 uszkodzeń, 260 penetracji i na premium tej penetracji jest 303. No tu widzicie jeszcze wszystkich chętnych na tych poziomach rekrutowałem. Obecnie rekrutacja jest od 8 9 tieru do mnie do klanu. A więc jak ktoś ma 8, 9, to możecie pisać do rekruterów albo do kogoś innego. Do mnie nie piszcie, bo ja nie mam rekrutera, więc jest to bez sensu. I tak widzicie, no całkiem ładnie sobie radzi ten pojazd z górkami, z takimi innymi wzniesieniami, żeby podjechać. Jeszcze widzicie, mam nowe ustawienia graficzne, dlatego filmik tak lekko, można powiedzieć, niekiedy klatkuje. Ale mam wszystko totalnie na maksymalnych ustawione. No i przy graniu mam te 30 parę klatek na maksymalnych, więc postanowiłem grać na maksymalnych. O, teraz Batchat tu uciekł, bo by dostał strzała zaraz. Tutaj takie szybkie rozeznanie. Już tu wiedziałem, że ktoś będzie na mnie czekał, bo to było, można powiedzieć bankowe, co nie? I teraz tak, stoję sobie tutaj, poczekam. I tak tu większość to ma problemy z przebiciem mnie jakoś tu i z trzeci mnie przebił, ale to już jest jakaś magia dla mnie. Tu znów arta, ale to są takie hity, naprawdę nie ma się czym przejmować. I teraz został AC Mil za 494. Ja tak zauważyłem, że Isowi często losuje w okolicach 500. To fakt, że on ma 490 średnich, ale często ponad 500 nawet wali, to jest ta zaleta. I od razu postanowiłem, nie będę czekał. Walę, rush, Batchata staranuje, to gdzieś za tysiaka mu zjadę nawet. I później go dobiję. Ale mówię, nie, 75 jest, to nie mogę go jechać, bo w tylu to mnie zajadam. No ale ten głupi Batchat no jedzie, nie wie co go tu czeka.
Się tak wycofam. Lew wyjechał, Batchat strzelił, wiem, że ma magazynek, ale mogę też w kogoś innego. Ale Batchat dostał. Ja naprawiam gąsienicę i sobie wyjeżdżam. On teraz wlywa sobie, postrzela, ja przeładowuję. A tu jeszcze nie miałem malowania, ostatnio kupiłem sobie malowanie, jak było na przecenie. I to ja wiem, że Batchat jest na przeładowaniu. I dlatego tak, strzelę w Isa. Widzicie, 501. I teraz głupi. Wyjeżdżam. Za niedługo powinno wyjechać na tego Batchata, bo po prostu on jest na przeładowaniu i ja przeładowuję. Wyjeżdżam. Na tego Isa chciałem wyjechać, ale nie wyszło, no bo go ktoś inny zabił. Za 400 z groszem taranuję Batchata. Nie można to powiedzieć ni z gruszki, ni z pietruszki, 2000 uszkodzeń już prawie siedzi na moim koncie. To jest naprawdę nieraz 2000 uszkodzeń tym czołgiem to jest 4 hity i już jest 2000. No teraz jakiegoś słabszy trochę damage mi losowało. I już celujemy w T44, ale się schowało. M40 nie widać, ale T44 tu sobie tak wesoło wyjeżdża. Tu trochę długo skupiam, mam tutaj takie moduły jak dosyłacz, wentylacja i stabilizator. Trzeci perk na załodze, już trzeci perk to jest jako braterstwo broni na wszystkich. Na wszystkich, tam ostatni ten załogant ma dwa perki, ale też ma braterstwo broni. W każdym razie jak skończę, to skończę wszystkim to. No, GW Pantera, tak się wycofuje, że miała ciężej trafić. Zaraz dostanie bułę. Centralnie w tą tylnią odstającą płytę. No, a co do tego, że nie było filmików. No nie było filmików, bo po prostu strasznie dużo zajęć było. Nie było też czasu, a było tak gorąco na dworzu i w domu, że u mnie gdzieś w okolicach 30 stopni nawet było ostatnio. I po prostu, no, nie chce się siedzieć w domu, jak jest taka ładna pogoda. W domu jest gorąco, na dworze jest gorąco. Masakra, nie wiedziałem sam co robić w te dni takie ciepłe. Bo tu naprawdę było upierdliwa ta pogoda. No i tak ja sobie tutaj jadę, bo tam i większość i tak dinguje ode mnie. T32 to w ogóle nie muszę się bać, bo jego penetracja to... Tak jak jadę jeszcze pod kątem, to chłopak może zapomnieć, że mnie przebije. 3000 uszkodzeń to nie jest dużo jak na taki czołg, bo i ludzie kręcą po 10 tysięcy nawet, jak nie lepiej. Ale tu chodzi, żeby pokazać, że zobaczcie, ja przyszturmowałem, można powiedzieć, tą flankę, moi Kompanii z drużyny też pojechali w miarę intensywnie za mną. To był taki mniejszy opór, napotkaliśmy i wyszło to z tego, że żeśmy rozgromili drużynę, bo w miarę dobry pancerz, mobilność, dobre działo sprawia to, że to jest idealny czołg do raszu, jeszcze te płyty pod skosem z przodu. Zobaczcie, tu jest pokazane, jak to się robi. Jedzie się do przodu i tylko żeby mieć obstawę też innych. I można raszować, wiadomo, to nie tak na łeb na szyję wszystko. Ale idzie, no tu chciałem na szóstego mogłem strzelać. No i strzeliłem. Specjalista, prawie 4K uszkodzeń. Ja was zapraszam na ekrany końcowe i się z wami żegnam. Na razie, cześć.